Rozmowy na kacu. Polska i Rosja toczą ze sobą wojnę. Mamy rok 2107 i dalej dwa wielkie państwa. Miło słyszeć, że w 2107, przepraszam, w 2110 Polska jest wielkim mocarstwem. Toczy specyficzną bardzo wojnę z Imperium Rosyjskim, a mianowicie wojnę, która rozgrywa się nie tylko w wymiarze, jak to zwykle, gospodarczym i militarnym, ale rozgrywa się także w czasie. Obydwa państwa korzystają z dobrodziejstwa wynalazku hinduskiego naukowca, który jako pierwszy w 2060 bodajże roku wprowadził możliwość podróżowania w czasie. No i zaczyna się tak jak kiedyś wyścig zbrojeń, tak jak kiedyś wyścig, kto zbuduje bombę atomową, później kto zbuduje tarczę antyrakietową, później kto zechce przenieść wojnę w kosmos. Tak Polska i Rosja w 2110 ścigają się o czas. Rosja, dotknięta szeregiem kłopotów gospodarczych, usiłuje dokonać korekty czasu. Korekty w strategicznym punkcie, mianowicie w roku 2018, w listopadzie, w momencie bardzo dla Polski znaczącym, mianowicie 10 listopada 2018 roku. Jak wskazuje sam tytuł, Operacja Komendant, czyli chodzi o komendanta Józefa Piłsudskiego, o to, aby po zwolnieniu z Magdeburga nie dotarł do Warszawy i nie został naczelnikiem nowo tworzonego państwa polskiego, co jak okazuje się, mimo wielu zawirowań i przykrych wydarzeń w historii, które były później, zaskutkuje tym, że w 2110 roku będziemy wielkim imperium. Czyli słuchajcie, jest nadzieja. Jest nadzieja, nie jest źle. 2110 rok przed nami. Otóż Polska posiada specjalne ministerstwo, które zajmuje się badaniami i przenoszeniem się w czasie. Oczywiście do tego też specjalnie wyszkolonych agentów. Agenci są przygotowywani w zależności od okresu, do którego mają się udać, bo muszą przecież poznać specyfikę danego okresu, język, waluty, no wszystko, co pozwala im poruszać się niezauważenie w przeszłości. I w taki właśnie sposób rozgrywa się walka, tak jakby powiedzieć, dwóch wywiadów czasowych, czyli wywiadu rosyjskiego, który usiłuje dokonać zamachu na Józefa Piłsudskiego w drodze z Magdeburga do Warszawy, no i wywiadu polskiego, wywiadu czasowego, patrolu czasowego polskiego, który usiłuje dokładnie zrobić coś innego. Tyle można powiedzieć, nie ujawniając już szczegółów książki, bo to jest jakby to, co ten wstęp wynika z pewnego streszczenia, które jest ogólnie dostępne z tytułu, no i jest jak gdyby samym początkiem książki. Książka się nie zamyka oczywiście w tym, co będzie dalej. Co będzie dalej, to jest zupełnie inna historia. Warto przeczytać. Naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnym, prostym językiem napisana książka. Czyta się zupełnie lekko i przewracamy stronę za stroną, chcąc wiedzieć, co będzie dalej. No to jest cecha wielkich pisarzy. Poznałem osobiście Jacka Inglota, bardzo sympatyczny człowiek, był gościem Festiwalu Historii Alternatywnej w 2020 roku. Muszę się pochwalić, że nawet mam książkę z dedykacją, trzymam ją starannie schowaną, bo kto wie, może kiedyś będzie to bardzo, bardzo droga pozycja, jak okaże się, że podróże w czasie naprawdę są możliwe. Na dzisiaj mogę polecić lekturę tej książki. Nie jest łatwo ją dostać, bo w księgarniach raczej jej już nie znajdziecie. Myślę, że trzeba poszukać na Allegro, trzeba poszukać może na jakichś innych portalach internetowych. Być może jeszcze Narodowe Centrum Kultury posiada jakieś egzemplarze do zbycia. Chciałem w ogóle zwrócić uwagę wszystkich, którzy lubią historię alternatywną, a zwłaszcza podróże w czasie, na taką serię, która kilka lat temu została wydana przez Narodowe Centrum Kultury pod tytułem Zwrotnice czasu. I tam wydano szereg bardzo ciekawych pozycji, w tym książki Konrada Lewandowskiego i wielu innych uznanych autorów, Adama Przechrzty, którego przecież również gościa naszego festiwalu, naszego prelegenta, które trudno byłoby szukać w księgarniach, a to są naprawdę dobre pozycje. I zadziwiające jest, ale jest to jakby chyba cecha wspólna instytucji państwowych, które robią często bardzo dobrą robotę, tak jak Narodowe Centrum Kultury z serią Zwrotnice Czasu, czy z serią Wolność, czytaj dalej. Wydają bardzo ciekawe pozycje. To również podobnie jest z IPN-em. Natomiast kompletnie, nie wiem, z jakichś przyczyn dla mnie niezrozumiałych, nie przeznaczają środków na promocję. I gdybym nie otrzymał tej książki w prezencie od pana Jacka Inglota na festiwalu, to pewnie do dzisiaj bym o niej nie wiedział. A żal. Naprawdę żal, bo pozycja jest warta przeczytania. Muszę powiedzieć, że bardzo mi przypomina mój ulubiony serial, ukochany, który oglądam już od ponad roku, jak gdyby dawkując sobie po kilka odcinków, mianowicie Ministerio del Tiempo, czyli Ministerstwo Czasu w tłumaczeniu na język polski. Bardzo podobny schemat. Jest to produkcja hiszpańska, gdzie mamy do czynienia z tytułowym Ministerstwem Czasu, a więc agendą rządową, gdzie jest pan minister, dyrektor ministerstwa, urzędnicy, którzy na co dzień zajmują się podróżami w czasie i korygowaniem bądź też niedopuszczaniem do jakichś zmian w historii Hiszpanii. No przeciekawa, przeciekawa, przeciekawa seria filmowa. Kto nie widział, to polecam. Jest pewien problem. O ile wiem, ciężko znaleźć w polskiej wersji językowej. Czasami udaje się znaleźć z tłumaczeniem tym niestety automatycznym, ale powiem tak, warto się pomęczyć. Myślę, że pozycja Jacka Inglota spokojnie mogłaby być takim podwalinami pod jakiś dobry serial tego typu jak Ministerio del Tiempo w Hiszpanii. I muszę powiedzieć, że Hiszpanie zrobili coś naprawdę, przepraszam za takie powiedzenie, ale zarąbistego. To się naprawdę ogląda, jest w tym też dużo poczucia humoru. Podobnie u Jacka Inglota. Także obie rzeczy mogę polecić. Najpierw sięgnijcie po Jacka Inglota, a w wolnej chwili poszukajcie Ministerio del Tiempo na różnych portalach, a może się uda znaleźć choćby z tym automatycznym tłumaczeniem. Ja się męczę z tym automatycznym tłumaczeniem, ale powiem szczerze, nawet mam ochotę zacząć się uczyć hiszpańskiego, bo jest to tak kuszące choćby tylko dla tego filmu. No to właściwie byłoby na dzisiaj tyle. No mogę powiedzieć jeszcze o wydaniu, że bardzo ładna szata graficzna, bardzo ciekawe ilustracje. No w ogóle fajnie wydana książka. Poszukajcie, przeczytajcie i napiszcie komentarz. Dziękuję bardzo.